radiosud.pl. Największy portal informacyjny regionu.
Victoria Skarszew ten sezon zasadniczy kończy na drugim miejscu. Polonia Leszno, więc spadkowicz czwartej ligi tylko was wyprzedził. Więc tak naprawdę to nie jest jakiś, można powiedzieć, zły wynik, wręcz przeciwnie, to jest dobry wynik naprawdę i tylko przyjdzie wam walczyć o tą czwartą ligę jeszcze w barażach.
Tak, patrząc na te zespoły, które mieliśmy tutaj w lidze spadkowiczów z czwartej ligi i też zespoły, które zostały, no to była wymagająca liga i na pewno to drugie miejsce przed sezonem dla nas byśmy brali w ciemno. A teraz patrząc po całym sezonie i po tej jesieni, którą mieliśmy taką fantastyczną, no jednak mały niedosyt jest, że nie udało nam się gdzieś tam zająć tego pierwszego miejsca. Wiele rzeczy na to się złożyło, ale mimo wszystko uważam ten sezon dla nas za udany. Mamy drugie miejsce, wygraliśmy puchar, graliśmy w półfinale wojewódzkiego pucharu i odpadliśmy ze Środą praktycznie gdzieś tam 1-0, pokazując się też z dobrej strony, więc no, ten sezon jest dla nas dobry. Tutaj ogromne podziękowania dla zawodników za pracę, jaką wykonali i za to, co zrobiliśmy do tej pory, jak ta nasza współpraca wyglądała.
Najważniejsze mecze to teraz właśnie będą was czekać. Mecze, które zdecydują o tym, czy w przyszłym sezonie zagracie w czwartej lidze. Przeciwnik w środę wymagający, bo Wiara Lecha Poznań to zespół, który w tej rundzie zasadniczej ponad 60 punktów zgromadził, więc pokazuje to, że drużyna ma potencjał.
Tak, jak najbardziej. Szanujemy tutaj, że taka drużyna do nas przyjeżdża z takimi zawodnikami. Już można powiedzieć, że no, po części jestem gdzieś tam też przygotowany, bo już kilka informacji gdzieś tam zaczerpnąłem. Teraz ten weekend zajmę się po prostu analizą wideo przeciwnika i po prostu zrobimy wszystko, żeby przygotować się jak najlepiej, żebyśmy byli w czwartek rano, żebyśmy świętowali i żebyśmy później na następny weekend już grali ten finał taki, który no, chcemy, żeby zakończył się zwycięstwem dla nas.
Wy ten sezon graliście pod jakąś taką presją, że trzeba awansować?
Myślę, że nie, że bardziej zawodnicy i sami my sobie narzucaliśmy tą presję, że bardzo chcieliśmy. Może ta runda wiosenna gdzieś tam, gdzie byliśmy po tej jesieni na pierwszym miejscu i taką mieliśmy przewagę, to wszyscy gdzieś tam tak mocno też nas obstawiali i to też trochę nam przeszkodziło w tym, że te drużyny się bardzo mocno na nas nastawiały. Jeszcze te kontuzje, które mieliśmy, po prostu nam trochę utrudniły i przygotowania i wystartowanie w rundzie wiosennej, dlatego pogubiliśmy punkty. Ale teraz no, to, że zawiedliśmy tak gdzieś tam na początku tej rundy wiosennej, teraz musimy po prostu odrobić i wygrać.
Najsłynniejszy kibic, najsłynniejszy wójt w Polsce będzie was mobilizował dodatkowo przed tym meczem?
On zawsze wspiera drużynę, on zawsze wspiera ten klub i nieważne jaki to jest mecz i o co gramy, zawsze z tą drużyną był na dobre i na złe i życzyłbym wszystkim klubom w rejonie, żeby takie miały wsparcie, jeśli chodzi o finansowanie, o organizację, o to, jak też no, sama wiara też w zespół i że każdy widzi, że po prostu, że ktoś też tak mocno wierzy i tak bardzo chce, no to też i chłopacy dzięki temu się bardziej motywują, no i też ludzie, kibice i cała społeczność.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka. Twoja muzyka.